Cześć, tu Jarosław. Jesteśmy już po tysiącu stu kilometrach. Do celu mamy jeszcze trzysta. I jest to nasz ostatni przystanek przed Kuciste w Chorwacji. Godzina piąta trzydzieści rano. Takie już piękne widoki się ukazały. Idziemy na stację, pijemy ostatnią kawę na te trzysta kilometrów i, i myślę, że dotrzemy po szesnastu godzinach do Kucistego. Do usłyszenia na miejscu. Cześć.